Tak?
Halo, dzień dobry, pani Paulina.
Mhm.
Ja dzwonię w sprawie perfum.
Mhm, jasne, słucham.
Nie przeszkadzam o tej godzinie, bo jest późno.
Nie, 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 nie.
A ja mam w przyszłym tygodniu randkę, wie pani, pierwszą w życiu moją randkę i chcę się wystroić, wypsikać, żeby nie było, wie pani, wstydu, bo poznałem kobietę przez internet.
Jest okej. <laughs> No rozumiem, rozumiem.
Przez internet ją poznałem, żeby nie zrobiła obrotu napięcia, jak mnie zobaczy.
<laughs> Rozumiem, no. I o które perfumy?
Powie mi pani, czy te perfumy Avon,
Mhm.
Alpha, one są for men czy for woman?
To są dla mężczyzn, no.
For men. A from Paris czy nie?
Słucham?
Czy są from Paris? From Paris.
Nie, <laughs> nie.
A skąd są te perfumiki? Powiem pani, skąd pani...
A nie mam pojęcia, zaraz panu powiem.
A skąd je pani ma? Te toiletę?
No w sumie no, z Avonu, one są, po prostu Avon to jest taka większa firma, oni mają tam swoje katalogi sprzedażowe i już panu mówię,
A pani jako kobieta, tak niech pani powie, jakie by pani mi poleciła perfumy z tych, co pani tam ma?
z tych, co tam mam, tam są Alfa, te Men, one są akurat w zestawie z żelem,
Maksiu. 100 złotych. https
Bo wie pani, ja to muszę tak pachnieć, ja się wykąpię w tych perfumach, bo ja mi zależy na tej kobiecie.
one są bardzo ładne. To
https://www.youtube.com/channel/uś_nz2obiad3fbn6q Kolega dopiero zaczyna, dasz raid kilka subów wbić.
pan się wykąpie żelem, a perfumem się psiknie.
Słucham?
<laughs> Mówię, to pan się wykąpie żelem, a perfumem się psiknie, bo jak się pan w perfumach wykąpie, to myślę, że będzie zbyt intensywny zapach.
O, proszę pani, mi tak zależy na tej kobiecie, jak ją za kudły złapię,
<laughs> Się kobieta udusi.
Mixweronks.
to nie mogę się doczekać już.
5 złotych. Zadzwoń do psychiatryka 576 397 161.
Ja mówię pani poważnie, bo to jest... Ja nigdy w życiu nie miałem styczności jeszcze z kobietą, bardzo mi się ona marzy, to jest moje marzenie, ona.
Pozdrowisz Bartka i Damiana.
<laughs> No to trzeba się postarać.
Kasieńka z internetu. No jasne, że tak, Kasieńka z internetu, ja już do fryzjera jestem umówiony. Zamówiłem ciuchy.
No to pan się śpieszy, bo to lockdown idzie i <laughs> może pan nie zdążyć.
Niech pani nie straszy, niech pani nie straszy, bo ja jestem już zakochany, ja ją kocham. I ja muszę się na niej wystroić, wypachnieć. Powiem pani, a te perfumy dla psa, Jasmin, ile one kosztują u pani?
Jakie?
Dla psa, perfum dla psa pani ma.
Nie, nie mam takich.
Jest, perfum dla psa u pani, Jasmin.
Naprawdę?
No.
Nie. Nie, ja powiem panu, co tam jest w tej ofercie, bo też
A nie, to nie dla pani, bo ja mam psa, ja chciałem go też wypachnieć, żeby ona przez psa nie spierdoliła mi.
ja <laughs> myślę, że psu może się nie spodobać.
Mhm. To niech pani coś mi poleci tutaj. Proszę, jak najbardziej. Ja słyszę, że pani jest taka przebojowa kobieta. Pani wie, co się kobietom podoba.
No w sumie nic z tych perfum, które mam tam wystawione.
Bo ja powiem pani tak, bo może wybierzemy jakiś perfum pod klimat. Ja pani powiem, jak to będzie wyglądało. Ona do mnie przyjedzie i no wiadomo, zamknięte restauracje, to ja w domu przygotowałem stół.
No.
Specjalnie od sąsiada duży stół pożyczyłem, od Jareczka. Będzie, proszę pani, płatki róż, będą świeczki, kurwa.
No.
Zamówiłem świnię taką, wie pani. Normalnie prawdziwą świnię, będzie normalnie wniesiona świnia.
Tylko żeby panu nie uciekła ta świnia.
Kurwa, niech pani nie straszy. Będzie, nieżywa ona będzie, ale taka, wie pani, normalnie na całym tym. Na cały stół będzie świnia. Mamy taką ucztę, że chuj, powiem pani.
No.
Ja się nie mogę, moja mama nawet się zaangażowała w tą randkę. Tu wszystko mi pomaga przygotowywać.
Tak, pomoże. No i dobrze, bo to ma się mamy, nie?
Wszystko mi pomaga przygotowywać. Ona mi mama mi już doradziła ciuchy. I teraz ja dzwonię po perfum. Ja muszę się wypachnieć. Ja powiem pani, że ten się wszędzie już... Słyszy mnie pani? Ty, rozłączyło się coś. Chyba rozłączyła. Kurczę, mam...
Rozłączyło, nie wiem, czy to ja, czy to pan.
No, coś rozłączyło. Słyszy mnie pani?
No.
No i ten, no i właśnie tu teraz jesteśmy na etapie wybierania perfum.
No. W sumie z tych męskich, co ja mam, no to w sumie tam są takie czarne, one się nazywają men po prostu.
No.
No to one są bardzo fajne, w sumie najbardziej chodliwe, jeśli chodzi o te męskie perfumy. No i w sumie te Elite też są bardzo fajne.
Chodzi o to, że ja jej otworzę drzwi i ona już ma mieć, proszę pani, kisiel w majteczkach.
Alfa są takie...
Jak mnie powącha.
<laughs> No, wie pan co, no, takich specyfików specjalnych to ja nie mam.
Chodzi o to, żeby jej na wyobraźnię wejść, wie pani, o co chodzi? Że ona wejdzie i ona już widzi mnie nago.
Rozumiem, rozumiem.
O to mi najbardziej chodzi. Żeby ona miała na mnie większą ochotę niż ja na nią. To jest, proszę pani, moja szansa życia, bo ja nigdy chyba kobiety nie znajdę. Ja dam pani moją mamę i niech pani z nią wybierze perfumy, dobrze? Jako dwie kobiety.
Dobra, jasne.
Mamusiu, trzymaj telefon, rozmawiaj z panią. Perfumy, perfumy teraz załatwiamy, później kuruty.
Halo, dzień dobry.
Proszę pani, bo mój syn będzie miał randkę. I my szukamy dla niego perfum. Proszę pani, to jest jedyna szansa, żeby ten głupek znalazł dziewczynę. Ja tu na rzęsach stanę, żeby on kurwa wziął ślub. Ja mu nawet kupiłam wersję premium na jakimś portalu randkowym.
I nie idzie.
No i właśnie przyjeżdża jakaś ruda Kaśka. Ale już niech będzie taka, bo proszę pani, no przecież to on kurwa
Można zawsze przefarbować.
całe życie będzie przed komputerem debil siedział, ja nawet wnuczki nie zobaczę ani wnuczka.
No to też tak nie fajnie, no.
No, trzeba wziąć sprawy w swoje ręce, ja powiedziałam już kurwa koniec. Zakładamy już mu ten konto. Założyliśmy, odezwała się Kasia, przyjeżdża do nas na cały weekend, następny. No i my tu szykujemy. My tu musimy ją tak zrobić, żeby została.
To ja myślę, że dla Kasi to trzeba torebkę papierową i zatyczki do uszu zakupić.
Proszę, ja pani powiem tak, że my już ściany pomalowaliśmy, żeby nie było kwasiupy. Zamawiamy teraz perfum dla syna. Za chwilkę będziemy zamawiać perfum dla psa, bo on coś czasami pierdoli solidnie. I randka musi pójść na cacy. Ja mu kupiłam słuchawkę.
Rozumiem.
Ja będę mu nawet mówiła, co ma mówić przez słuchawkę. To jest, proszę pani, akcja operacyjna.
No, trzeba pomóc. Rozumiem.
To nie jest, kurwa, wie pani, to nie jest zwykła randka.
Ja rozumiem, poważna sprawa.
Bo normalny facet to jak nie wyjdzie randka, szuka kolejnej. A ten kurwa debil, on będzie grał w te komputery i chuj. I już nigdy nie zobaczę synowej.
No, może trzeba odciąć dostęp do internetu.
Tak. Oni już chcieli kupować gumki, ja zabroniłam. Ma być kwaczysty seks, ma być robione dziecko.
No może się uda wtedy.
Ja tego kurwa dopilnuję. Bo ten debil
No to będziemy się starać.
on nic nie chce robić w życiu. Tylko chodzi do pracy, wraca i komputer. Trzeba to zmienić. Trzeba to zmienić. On ma mieć babę, kurwa, i syna albo córeczkę.
No tak, tak, trzeba.
A pani może, pani ma faceta?
A mam.
Łe, szkoda, jakąś koleżankę?
A coś może i się znajdzie.
To jak nie wyjdzie, to ja sobie numer do pani zapiszę.
No jasne.
Na razie damy szansę dla tej rudej siksy.
Może akurat.
Ta. No dobrze, to jakie tam perfumy pani poleci?
Każde. W tym przypadku każde.
No.
Każde się nadadzą.
No niech pani coś poleci.
Ja to w sumie mogę polecić Avon Men. Chyba są najlepsze.
Tak, tak, one muszą być for men, proszę pani.
Tak, są for men. Nawet w nazwie mają mężczyznę.
Mhm. Mhm, mhm. Hmm. Ale mama dobre hot dogi zrobiła, kurwa.
To pan podeśle pocztą, też chętnie zjem.
Ja myślałem, że kurwa parówki z czajnika są niedobre, a tu kurwa w hot dogu są pyszne.
No i szybciej się gotują jak w garnku.
No. Ja nawet na studiach takich nie wpierdalałem, a też z czajnika żarłem.
No właśnie.
No. No dobrze, proszę pani, to my chyba się zdecydujemy na te Avon.
No. A które konkretnie?
Mhm. For men, kurwa, for men, niech będą.
Dobra, super.
To jak jutro zadzwonię i sfinalizujemy transakcję.
No jasne, że tak.
Normalnie ja się w pani chyba zakochałem. Ja będę chciał własnoręcznie odebrać i perfum, i buziaczka od pani.
Oj, tego drugiego to nie mamy w ofercie.
No, ale zrobi pani wyjątek. Ja muszę z kimś się nauczyć całować, bo kurwa, żeby tu nie dać plamy.
Ja myślę, że mama pomoże.
Mama zębów nie ma, kurwa, się pożygam. No weźmie pani mnie nauczy z języczkiem i...
A to ja szczękę pożyczę. <laughs> Tak, mamy.
A pani też ma szczenę?
Nie, nie, wezmę od taty. <laughs> Myślę, że się spakuje.
A, no ja bym chciał z taką, wie pani, prawdziwo zębatą dziewczyną. Niech się pani ze mną przeliże, ja może się nauczę czegoś. To ją zaskoczę.
Myślę, że tak to nie działa.
Ja się teraz właśnie jestem na etapie uczenia się całować z lustrem. Wie pani, o co chodzi. Ja sobie zakładam perukę i sobie wyobrażam, że to jest ona i całuję lustro.
No. No to na pewno jest sporo mycia luster później.
No jest, ale powiem pani, że tak się stresujemy, że muszę coś poćwiczyć, bo naprawdę może być kurwa siupa.
Ja rozumiem.
Ja się jeszcze nigdy nie całował.
Ja naprawdę jak się całuję z tym lustrem, to ja się podniecam. To jest kurwa ciekawe.
A no rzeczywiście ciekawe, <laughs> bardzo ciekawe.
No, powiem pani, że tak się przygotowuję jak nigdy. Nawet filmy pornograficzne z rudymi oglądam.
No, w sumie też teoria, później praktyka, nie?
Miała pani kiedyś takie fantazje?
O, też czasem oglądam, tak, mam fantazję.
Co?
Mhm.
No dobrze, to jutro dzwonię, nie będę pani przeszkadzał.
Dobra, super.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki za miłą rozmowę. Fajnie było się.
Ja też bardzo dziękuję, jest pani prześwietna. Ja bym pani całą szyję wycałował.
Dziękuję. Super.
Do widzenia.
Do widzenia.
Miłego wieczorku.
Wzajemnie.
No i ta umie się bawić.
Nie? Ta pani widać, że nawet jak już w połowie skumała, że to są jaja, to się mówi, a się pośmieję, chociaż fajnie sobie spędzę czas. Nie? A nie, kurwa. Żarty, kurwa. Nie? Aż bym od niej kupił te perfumy.